Jak rośnie cukinia? Zobaczcie. Tutaj zaczyna się roślina. Tutaj już mam wszystkie liście oberwane, ponieważ koło nich rosły już cukinie i już je wszystkie zebrałam. Pojawia się kwiat. Jeśli on zostanie zapylony, tutaj tworzy się cukinia. Poszukajmy. Tutaj mamy przykład małej cukinii, gdzie kwiat już nam odpadł i rośnie cukinia. Cukinia ma ogromne liście, ogromne. To znaczy, że potrzebuje dużo składników odżywczych do pobrania ze światła słonecznego. A tu pod spodem, no widzicie, tu jest jedna, tu już większa, ale jeszcze ją na chwilkę zostawimy na kilka dni. Tu będzie kolejna i tu z tyłu już jest kolejna malutka. Kwiatuszek już jest usychający, ponieważ cukinia już rośnie. Tu kolejna, tu kolejna, tu kolejna i ta łodyga rośnie, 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 coraz większa, coraz większa, coraz większa. I tutaj rośnie wciąż nowe liście, nowe kwiaty. I tak rośnie, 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 rośnie. No aż do jesieni. Jeśli tylko nie będzie za dużo deszczu i nie będzie gniła, to będziemy ciągle zbierać. Przepyszna, przesmaczna. Zapasy na cały rok można porobić pomrożoną w kosteczkę, pokrojoną w zamrażarce.